Dziś zaczynam montaż podłogi w kuchni, ale nie tylko, bo podłoga przejdzie do korytarza i dalej do salonu. Już wcześniej wyrównałem podłogi w trzech etapach: kuchnię, korytarz oraz salon. Jak to robiłem, zobaczysz w poprzednich filmach. Natomiast jeśli nie oglądałeś, a interesuje Cię tylko temat przygotowania podłogi, to kilka informacji przedmontażowych. Posadzka musi być równa, to znaczy nie jest wymagany idealny poziom, może być nawet spadek. Chodzi o to, żeby powierzchnia nie miała garbów i dołków. Ja wcześniej wyrównałem podłogi na listwach do tynku, które po kolei ustawiałem w linii, przenosiłem poziomy na kolejne. Jest to pracochłonne, jednak lubię tą metodę, bo mam całkowity wpływ na to, jak chcę, żeby posadzka wyglądała, to znaczy jak ustawię listwy i ściągnę zaprawę, taka będzie powierzchnia. Oczywiście możesz zrobić również samopoziom lub kłaść na innych podłożach, na przykład jak robiona przeze mnie podłoga w domku letniskowym z płyt O S B. Ważne też, żeby wylewka swoje odeschła, podłoże nie może być wilgotne, a deski przed montażem powinny zaaklimatyzować się w pomieszczeniu przez dwadzieścia cztery godziny. No dobrze, podłoga wyrównana, ale wcale nie znaczy to, że jest gładka. Są dziury powstałe w trakcie równania oraz resztki klejów, gipsów z innych późniejszych prac remontowych. Szpachelka w rękę i skrobię te pozostałości, następnie porządnie odkurzam, a na koniec wygładzam klejem do płytek. To gładzenie to już może na wyrost, ale pod deski pójdzie cienki dwumilimetrowy podkład, także nie zaszkodzi. Deska, którą będę układał, to podłogi nowej generacji polskiej firmy Venifloor, produkującej podłogi z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem. Ta widoczna to dąb krystaliczny o długości jednej deski dwieście czterdzieści cztery i pół centymetra, także długa, piękna deska, dodatkowo z opcją gdzieniegdzie występujących sęków. Podłoga Venifloor to deska fornirowana hybrydowa, łączy to co najlepsze w tradycyjnej litej podłodze, czyli drewno, oraz to co najlepsze w laminatach, to jest podwyższona odporność na ścieranie, wgniecenia, wodę, przewodność cieplną, szybki montaż oraz ekologię. Deska składa się z rdzenia z płyty H D F o zwiększonej twardości oraz z cienkiego płatu drewna pokrytego powłokami lakierniczymi U V z korundem. Hybrydowe fornirowane podłogi są dostępne w kilkudziesięciu salonach, więcej informacji na stronie internetowej. Deski będę układał wzdłuż okna, można by i w poprzek, ale przyjęło się, że dłuższe krawędzie dajemy równolegle do padającego z okien światła. Tutaj też będzie bardziej tworzyło to taki naturalny ciąg całej podłogi z korytarzem oraz salonem. Układanie w pomieszczeniu należy zacząć od lewej strony. Chodzi o to, że z prawej strony wystający zamek nakładamy i dobijamy kolejny panel, czyli idzie to od lewej do prawej strony. I patrząc tak na całe piętro, to mogłem zacząć albo tam od salonu, od okna, Wystartować z kilkoma rzędami, wyjść tutaj do korytarza, później do kuchni. Ewentualnie tutaj zacząć od rogu, położyć kilka rzędów, wyjść do korytarza i później do salonu. I wybrałem tą drugą opcję, żeby startować tutaj od kuchni, ponieważ wszystko jest przygotowane. Poza tym chciałbym szybciej skończyć kuchnię, żeby mógł wejść stolarz. Będzie na pewno sporo docinania, ale narzędzia są. Poza tym czeka mnie na pewno przycinanie drzwi, układanie paneli w drugą stronę, jak wyjdę z kuchni. Tak samo w salonie będę musiał się cofać z panelami. Na pewno trafią się jeszcze jakieś niedogodności, ale to już zobaczymy, jak wyjdzie w praktyce. Tu masz podstawowe narzędzia, które się przydadzą. Przed układaniem zapoznaj się również z instrukcją. Na podkład zaleca się cienką dwumilimetrową matę, przy której nie ma potrzeby stosowania folii paroizolacyjnej. Taki cienki, twardy podkład chroni zamki desek, gdyż po prostu mniej pracują. Zalecane też jest do systemów ogrzewania podłogowego. Na razie tylko jeden pas, żeby nie niszczyć podkładu, i kładę pierwszą dechę tą stroną do siebie. Ja tu startuję całą, nie patrzyłem, jaki docinek wyjdzie po drugiej stronie kuchni, bo tam będą meble. Natomiast czasem warto zmierzyć, bo jak wyjdzie centymetrowy pasek, to może być problem z docięciem i montażem. Drugą deskę muszę dociąć. Biorę panel i tak kładę go w drugą stronę. Ustawiam, zostawiając dziesięciomilimetrową przerwę dylatacyjną. Zaznaczam równo z krawędzią pierwszej deski. Tnie się najszybciej i chyba najlepiej ukośnicą. Montaż na krótszych brzegach. Nakładamy jeden zamek na drugi. Dociskamy i jeśli masz wystarczająco siły w dłoniach, to powinno wskoczyć. Oczywiście można też dobić pięścią czy gumowym młotkiem. A jak z demontażem? Nie podnosimy tej deski do góry. Było słychać takie trzaśnięcie, od naprężeń wyłamał się ten element zapinający panel. Chodzi o to, że zamki są tak zbudowane, żeby się zapinały od góry na wcisk, na klik czy na dobicie. Czy można je zatem odpiąć? Jak rozebrać, jeżeli nam nie pasuje? Podnosimy troszkę do góry, podkładamy palce i naciskamy. Wtedy mamy pewność, że te zamki się nie wyłamią. Z reguły odciętą część deski układamy na początku, choć nie zawsze, bo może zostanie Ci dziesięciocentymetrowy pasek, to nie ma sensu takim startować. Albo jak chcesz na przykład układać w cegiełkę z mijającymi się łączeniami, to też często trzeba docinać. Ja lubię układać tak, żeby te krótsze łączenia mijały się na jedną czwartą, w połowie dwie trzecie, tak losowo, bez żadnych reguł. Według mnie wygląda to najbardziej naturalnie. Odznaczyłem kolejną sztukę, zostawiając dylatację przy ścianie. Docinam.
I montaż wygląda tak, że najpierw od góry celujemy dłuższym bokiem, tym krótszym ustawiamy równo z poprzednim, byle na niego nie nachodził i opuszczamy. Zamki na dłuższej krawędzi powinny same się spinać, no czasem trzeba im lekko pomóc dociskając i po opuszczeniu te krótsze zbijam razem. Dwa rzędy położone błyskawicznie. Zanim przejdę dalej, to warto też sprawdzić, czy linia podłogi nie będzie przekoszona. Ustawiłem laser prostopadle do ściany, spojrzałem z daleka, jak to wygląda, patrząc w stronę okien i sprawdziłem wymiary miarką do desek, czy są takie same. Warto to ustawić równo, chodzi o wizualne wrażenie, że podłoga na całym piętrze jest równolegle do ścian i prostopadle do okien. I zabawa z docinkami. Fajnie się układa metry, ale docinania się nie uniknie. Przeniosłem wymiary miarką oraz kątownikiem, dociąłem. Przykładam, widzę, że mało tej dylatacji przy ścianie, to jeszcze raz skracam. Po co dylatacja? Drewno pracuje, rozszerza się i kurczy zależnie od temperatury oraz wilgotności, dlatego nie robimy na ciasno. Dołożyłem następny cały panel, połączyłem i tak sobie popatrzyłem, pomyślałem i rozbiorę, bo podłoga za bardzo zlewa mi się kolorystycznie, a w paczkach są różne deski, ciemniejsze, jaśniejsze, z sękami, bez sęków, do koloru, do wyboru, dlatego zmienię nieco taktykę, posegregowałem i będę dobierał deski, żeby były pomieszane, wizualnie będzie to bardziej naturalne. Tu jeszcze tip, jak rozkładać deski. Podnoszę, podkładam dłoń pod tą z prawej strony, naciskam z lewej i wyskakuję. Później już wyciągam. I tu ponownie rozmontowuję pojedyncze sztuki. Podmieniłem panel i lepiej będzie to wyglądało, także warto zwracać na to uwagę. Kolejne paczki też będę segregował kolorystycznie. Deski można też montować całym rzędem po złączeniu na bocznych krawędziach, tak jak tutaj, no tylko przy większych odległościach to wygodniej robić to w dwie osoby. Dobijanie pięścią jest ok, ale wiadomo, możesz nabawić się kontuzji, także lepiej robić to gumowym młotkiem, a jeszcze lepiej przez kawałek deski i uderzać centralnie na łączeniu, aby nie uszkodzić, nie złamać zaczepów. Rozkładam dalej podkład tą świecącą stroną do góry i sklejam na łączeniu wodoodporną taśmą. Po kilku rzędach zaklinowałem podłogę, aby się już nie przesuwała i układam dalej. Deska od góry, przesuwam do krawędzi, dobijam. I lecę tak z kolejnymi rzędami, zwracam uwagę, aby te łączenia były szczelne. W zasadzie wystarczy mocniej docisnąć i deski łączą się bez problemów. Jak coś, to możesz dobić z boku kawałkiem panela. Co istotne, to mimo dużych rozmiarów deski idealnie trzymają wymiary, nie tworzą się mikroszczeliny, linia z boku jest cały czas zachowana.
Tu na szerokość idą raptem dwie deski, także dwie godziny roboty i zaraz wychodzimy do korytarza. Zwinąłem wykładziny, leżały to, aby ograniczyć noszenie pyłu po pokojach. Sprzątnąłem i wyrównałem klejem. Jest to cienka warstwa kleju na chłonnym podłożu, także po dwóch, trzech godzinach można kontynuować układanie. Rozwinąłem pas podkładu, skleiłem na łączeniu. Jadę dalej rzędem. Pierwszy trudniejszy docinek. Takie rzeczy będę ciął mocną wyrzynarką z porządnymi brzeszczotami. Idzie jak w masło. Jeszcze taki kawałek i pasuje oczywiście z dziesięciomilimetrową dylatacją. Wychodzę z kuchni, mały docinek w przejściu. Położyłem w kuchni dwa kolejne rzędy, posortowałem deski. Wychodzę z deskami do korytarza i pierwsze trudniejsze zadanie: docinka deski oraz drzwi. Jest tam kilka milimetrów luzu, deska jest grubsza. Położyłem kawałek na podkładzie i zaznaczyłem ołówkiem pół centymetra wyżej. Zdjąłem skrzydło, położyłem na stole, ustawiłem szynę prowadzącą, a ciął będę zagłębiarką, zawsze trochę mniej pyłu niż pilarką. Ale co, miało nie pylić, a to bałaganu zaraz będzie na całą kuchnię. Otóż właśnie, zapomniałem włączyć odkurzacz. Czasem tak bywa. Założyłem z powrotem i mogę układać dalej. Najpierw położyłem równo całą deskę i od niej odmierzam tą przyścienną. To już taki trudniejszy docin, staram się być precyzyjny, zwrócić trzeba uwagę na dylatację, czy ściana nie idzie czasem pod skosem, żeby nie narobić za dużych dziur pod skrzydłem. Krok po kroku przenoszę kolejne wymiary, trzeba też mieć trochę wyobraźni, natomiast początkującym polecam sprawdzić odległości dwa razy. No i docinanie wyrzynarką. Udało się za pierwszym razem, jest udogodnienie, bo deskę mogę schować pod boazerię, jest tam sporo miejsca tolerancji na błędy. Dobiłem i spiąłem całym. Dołożyłem kolejny rząd, aby ta przedłużka w korytarzu była solidniejsza i sztywniejsza. I teraz muszę się cofnąć z deskami, czyli odwrotnie, podsuwam pod spód i opuszczam. Jak widać, udało się bez problemów. Pod grzejnikiem przy rurkach po prostu połączę dwa docinki. Nie powiem, musiałem się tam trochę pogimnastykować, ale w końcu udało się i wygląda to estetycznie. Później zamaskuję rozetkami. Położyłem dalej deski aż do drzwi, ta ostatnia zajęła mi trochę więcej czasu z docinaniem. Tu mi jeszcze wyskoczyła taka sprawa.
Że jest stara ościeżnica i nie ma sensu tego zostawiać, trzeba usunąć. Bez sensu docinać deskę, poza tym jak to później wykończyć. Wyrwałem ościeżnicę i obrobiłem przejście płytami. Zajęło mi to dodatkowe pół dnia, ale spokój na lata i w przejściu będzie to wyglądało normalnie. Dalej odkurzyłem salon, wygładziłem klejem. Teraz będę musiał jechać z deskami od kuchni do salonu. Taka kolej rzeczy, ponieważ nie będzie tu żadnych progów, drzwi. Podłoga ma tworzyć całość, nie można w tej sytuacji skończyć najpierw kuchni czy korytarza, trzeba jechać kolejnymi rzędami. Przy schodach jako przedłużenie podłogi położyłem łatę, można też użyć lasera. Odmierzam odległości do schodka i przenoszę je na deskę. Pamiętaj też, żeby nie pomylić się i nie nanieść wymiarów na deskę odwrotnie, to znaczy zwracaj uwagę na pióro i wpust. Dla informacji ja tu jadę całym ciągiem podłogi, natomiast generalnie zaleca się również przerwy delatacyjne między pomieszczeniami. Wracam do kuchni, nadjechała pomoc, na pewno się przyda. Już jestem w salonie. Teraz mam do ułożenia kilka pasów na całą długość parteru. Co do montażu w praktyce póki co nie miałem żadnych problemów. Deski łączą się prawidłowo, nie ma szczelin, a jeśli coś zauważyłem, to po prostu dociągałem ręcznie lub dobijałem. Świadczy to o wysokiej jakości desek, trzymają wymiary, jak również o dobrze przygotowanym podłożu. Druga sprawa to widać też, że nie ma tu identycznych, powtarzających się wzorów, usłojenie jest różne, sęki pomieszane, także nadaje to naturalnego, luksusowego wyglądu. Deska ma osiem i pół milimetra grubości, co na pewno wpływa pozytywnie na parametry ogrzewania podłogowego. W salonie prosta robota, jedyne utrudnienie to miałem przy ścianie docinki na wystające belki. Część podłogi zrobiłem, trzeba będzie przerzucić meble, żeby działać z drugiej strony. Wróciłem jeszcze do kuchni wykończyć podłogę pod meblami i później już wołać tylko stolarza. Przy montażu patrzę też na zamki, bo czasem może coś tam wpaść i przeszkadzać w łączeniu. Kuchnia zrobiona. Zostało wykończenie podłogi w salonie, gdzie montuję deski odwrotnie podkładając. Nie ma z tym problemu, może troszkę trudniej. Czasem musiałem lekko podnieść podłogę, ale wszystko ładnie się spinało. Na łączeniach poprzecznych dobijałem. Tu można było też spiąć najpierw deski i podkładać cały rząd, ale byłem akurat sam, to raczej bym się męczył. No i to przekładanie mebli z miejsca w miejsce, niestety to nie deweloperka, tylko remont. Odmierzam ostatni rząd i docinam wzdłuż, zostawiając pół centymetra luzu. Dociągnąć można łapką. Podłoga zrobiona, było tu około pięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Deska Venifloor praktycznie nie różni się od deski litej, oprócz tego jest bardziej wytrzymała i ma lepsze parametry na ogrzewanie podłogowe. Produkt jest też ekologiczny, bo zużywa się dużo mniej drewna do produkcji.
Jak widać, meble montowane, czekam na blaty, wtedy będę mógł tutaj wykończyć zlewozmywak, płytę indukcyjną, położyć płytki, tu zainstalować domofon, osadzić puszki, gniazdka, później jeszcze listwowanie i malowanie boazerii, oświetlenie. Także jeszcze trochę roboty mnie czeka, ale mam nadzieję, że Wielkanoc spędzimy już tutaj przy świątecznym stole. Cześć!